Słuchajcie, następny temat, jak pracować z radą drużyny, jak pracować z zastępowymi. Ja widzę, że Wy tam w międzyczasie wpisujecie pytania, na pewno będziemy do nich bardzo chętnie wracać. Ja sobie też notuję te pytania na boku, żeby potem wrócić do tematu chociażby współzawodnictwa. No i co? Idziemy teraz do ważnego tematu, który chyba miał najwięcej pytań, słuchajcie. To jest praca z zastępowymi, z radą drużyny, w ogóle jak to się, co się jak nazywa, o co chodzi w tym temacie, gdzie jest clue w ogóle całej pracy zastępowymi. I teraz o tym sobie właśnie porozmawiamy. Po pierwsze pytaliście o to, czym się różni zastęp zastępowych od rady drużyny. Ja bym była za tym, żebyśmy przede wszystkim skupiali się nad tym, co jest w środku, nie nad nazwami. Jeśli do tej pory ktoś z Was robił tylko zbiórki pod hasłem Rada Drużyny, a o ile robił, pracował z zastępowymi, myśląc o tym, jak ich rozwija, to znaczy, że robił tą część, która jest przynależna do zastępu zastępowych. Zastęp zastępowych to po prostu praca nad rozwojem zastępowych. To ten najstarszy, najdojrzalszy zastęp w drużynie, którego ty jako drużynowy jesteś zastępowy. Co z tego wynika? Przede wszystkim to, że ci zastępowi nie muszą chodzić do żadnej drużyny na żadne zbiórki. Ja jeżdżąc po Polsce zauważyłam, że bardzo częstym błędem, który sami drużynowi czasem nawet w konflikcie widziałam, kiedy się rozwiązują, jedna drużynowa powiedziała, ja nie mogę pracować z zastępowymi, bo ty mi ciągle ich zabierasz na biwaki drużyny wędrowniczej. A ktoś powiedział, ja nie mogę działać z drużyną wędrowniczą, bo oni nie przychodzą na zbiórki, bo wszyscy są zastępowymi i mówią, że nie mają czasu. Jesteśmy clue problemu bardzo wielu drużyn. Ktoś kiedyś pomieszał metodyki jako sposób działania z tym, w jakim wieku jesteś, w jakiej metodyki. Jeśli mam drużynę, w której osoby dojrzalsze są zastępowymi, to ja w zastępie zastępowych pracuję ich metodyką i do nich dostosowuję program, ale drużyna pracuje na przykład metodyką harcerską i to są dwie różne rzeczy. Pamiętajcie, że jakby dostosowuję, to jest co innego, w jakim ja jestem wieku, a jaką metodyką pracuje drużyna. Jeśli ja bym była sama w drużynie w gromadzie zuchowej, to przecież nie znaczy, a byłabym w wieku wędrowniczym, nie znaczy, że ta gromada pracuje metodą trochę wędrowniczą, a trochę zuchową. To są inne miejsca tego, gdzie się rozwijamy. Jak ktoś wchodzi na ścieżkę rozwoju instruktorskiego, to ktoś inny, kto odpowiada za jego rozwój, powinien mu, jeśli on jeszcze nie jest do końca ukształtowany, jak mamy w przypadku zastępowych, czyli tej młodszej kadry, Ten ktoś, kto jest ich drużynowym, powinien zapewnić im rozwój właśnie w zastępie zastępowych, czyli to wszystko, co powoduje, że oni już nigdzie nie muszą chodzić, że to pole wyzwań, realizacji ich stopni znajduje się w tym właśnie zastępie zastępowych, bo przecież jeśli wychowujemy w małych grupach, to tutaj mamy dokładnie taką małą grupę, coś, co jest dla nich fascynujące. Oni oczywiście mogą pojechać sobie czasem wy, jako zastęp zastępowych z tobą drużynowy na czele, możecie pojechać na zbiórkę z waszą drużyną wędrowniczą i pokazać, że jesteście super paką, która robi fajne, fajne rzeczy i fajne wyzwania. Rada drużyny dla odmiany to jest współdecydowanie, czyli to jest podejmowanie tych wszystkich decyzji o tym, co ma drużyna robić i to są te rzeczy związane właśnie z podejmowaniem takich codziennych decyzji od tego, kto zdobędzie akurat, komu zamykamy próbę na stopień, czy kogo dopuszczamy do przyrzeczenia harcerskiego, albo jaka będzie obrzędowość na obozie. No i teraz tak, jeśli sobie weźmiemy, że takim miksem działam z tą grupą, zobaczcie, że to jest ważne, że w pracy waszej jako drużynowego te dwie rzeczy są bardzo zrównoważone, jakby na szali mamy zarówno ten rozwój zastępowych, jak i współdecydowanie o radzie drużyny. Nic nie może przeważyć, bo jeśli skupicie się tylko na rozwoju i zapomnicie o reszcie drużyny, no to nie po to jesteście kadrą tej drużyny. Waszym celem jest zapewnienie rozwoju wszystkich, którzy są w tej drużynie i to jest w ogóle najlepsza szkoła, coś, co może się zdarzyć najlepszego w życiu, bo najwięcej da tym ludziom. Jeśli z drugiej strony jesteście zastępem zastępowych właśnie i robicie te rzeczy, uczycie się współdecydowania, demokracji, przyjmowania odpowiedzialności. Jeśli będziecie robili tylko te rzeczy związane z radą drużyny, a będziecie zapominać o tym, że macie zapewnić im rozwój, to po prostu no niestety zgubicie to, że oni są cały czas jeszcze kartą zapisywaną w życiu, czyli to, że tworzymy jeszcze ich postawy, tworzymy ich jeszcze widzenie świata, ich umiejętności, czyli to, co jest zapisane w ich stopniach harcerskich. Jakbyśmy sobie mieli przejść przez te rzeczy, które związane są z rozwojem zastępowych, no to ja bym zaczęła od tego, to oczywiście przede wszystkim tutaj ten w rogu rysuneczek, stopnie harcerskie, czyli ta nasza wspólna ścieżka, droga do ideałów, chodzenie po tych schodach i wasi zastępowi też zdobywają stopnie, więc praca zastępów zastępowych musi być skoncentrowana na tych rzeczach, które w ich stopniach są. To również sprawności mistrzowskie, słuchajcie. Jeśli sobie mówiliśmy na poprzednim śniadaniu, <clears throat> Agnieszka o tym mówiła, że jak wybrać zastępowego i to jest dziewczyna czy chłopak, którzy czymś imponują, to przecież to, że mają wiedzę z jakiejś dziedziny, są fascynatami czegoś, robią super zdjęcia albo umieją rozpoznać każdy liść, jak idą przez las, albo powiedzieć o zwierzętach, no to przecież oni tak budują swój autorytet. Ba, oni w ten sposób łapią inspirację do zbiórek zastępów. W związku z czym ta praca ze stopniami, ze sprawnościami buduje też ich pozycję jako starszego brata, jako takiego no trochę mistrza bardziej doświadczonego, od którego można czerpać, a przecież każdy chciałby być, będąc w podstawówce, mieć kumpla, który jest starszy, mądrzejszy i mogę go podziwiać i się na nim wzorować. Kolejną rzeczą jest przygoda. To, że zostajesz zastępowym, to jest twoja mega przygoda, bo możesz prowadzić zastęp, ale ta przygoda nadal powinna być też na tym poziomie tego przeżywania w ramach tego zastępu zastępowego. To chociażby wspólny wyjazd w góry z radą drużyny czy zastępem zastępowych, wspólne, nie wiem, chodzenie po tych górach, wspólna może wyprawa, nie wiem, czy wiecie, jest taki człowiek, który tworzy mikrowyprawę, to jest świetna rzecz na teraz. Nie musisz jechać na koniec świata, bierzecie za jakiś czas sobie zastępem zastępowy, jedziecie na biwak, gdzie biwakujecie w zakolu Wisły czy innym uroczym miejscu i na przykład rozpalacie ogień tylko bez użycia zapałek, jakby korzystacie z różnych elementów, na przykład choćby puszczaństwa, robiąc rzeczy bardzo nietypowe i przeżywając przygody. Tą przygodę musicie ukształtować, w ten sposób tworzy się zastęp mistrzów, w ten sposób dajecie im pewne próby wodzów, ich wyzwania, takie osobiste wyzwania, z czym mają sobie poradzić, być może przewędrować osobiście, być może wejść na jakiś szczyt, być może zrobić inne rzeczy konstrukcyjne albo przeprowadzić rozmowę z innymi ludźmi, na co też trzeba odwagi i konceptu. To też napęd do działania, to pomysł na program do tego, co robią w zastępach, to motywowanie tych ludzi, bo jeśli jest fajnie w zastępie zastępowym, jeśli to się kręci, no to nam jako zastępowych się chce. To oczywiście też właśnie przyroda i puszczaństwo, które muszą być obecne w życiu tak samo każdego zastępu, ale to źródło tej przyrody jest właśnie tu, w zastępie zastępowych. To tam oni chwytają te pewne umiejętności, które przenoszą do zastępu. No i to oczywiście ruch i działanie, bo harcerstwo bez ruchu i bez działania to jest produkt niestety tylko harcersko podobny. I każdy, kto przeżyje już działanie, przygodę i emocje, wie, że warto przekroczyć tą granicę. Dalej warsztat. Zobaczcie, tu jest taki element kolejny w tym rozwoju zastępowych, to jest warsztat, czyli to są te rzeczy, które są związane z ich warsztatem jako zastępowym. Jak zrobić zbiórkę, jak dostrzegać na tej zbiórce każdego, jak zbudować ducha zastępu, na przykład jak tworzyć obrzędowość, jak tworzyć zwyczaje tego zastępu, jak ustalać, co robimy w zastępie, jak dzielić zadania. To jest ta świadomość zastępowego, że tam nie może być kogoś, kto jest w drugim kręgu i w cieniu, że tam każdego trzeba trochę wydobyć. Jak w końcu zrobić zbiórkę zastępu w oparciu o sprawności czy stopnie? To w końcu w zastępach, które są już bardziej samodzielne, plan działania zastępu, ale nie taki wynikający z programu drużyny, tylko też takie zbiórki, które są kompletnie czystą kartą, które to zastęp sam sobie wypełnia tym, co chciałby robić. No i generalnie rzecz biorąc, to umiejętność też dla zastępowych słuchania, wyciągania wniosków. Tak naprawdę ten warsztat, słuchajcie, i to wszystko, co tu się dzieje, to jest też element bardzo ważny wychowywania następcy, bo wychowywanie następcy to nie jest tylko wychowywanie i praca z przybocznymi. To jest praca z zastępowymi. Któryś z nich kiedyś będzie w waszej drużynie drużynowym. I ten proces nie zaczyna się w momencie, kiedy pada decyzja, że to ty. Ten proces zaczyna się wtedy, kiedy oni stają się zastępowymi i to kształtowanie warsztatu właśnie tutaj się odbywa. I to ma dużo ważniejsze znaczenie niż kurs, na który drużynowych kiedyś pójdą. To naturalne przyjmowanie pewnych mechanizmów w drużynie. No i kolejna rzecz tutaj to wzorce. Zobaczcie, to jest taki element, który powoduje, że bardzo mocno jest bardzo ważny w harcerstwie, a których niestety w niektórych drużynach nie widać. I zwróćcie uwagę sobie na to, czy wasi zastępowi są autorytetami dla reszty zastępu i czy też jest tak, że oni reagują prawidłowo w sytuacjach, które wymagają ich reakcji. Idziemy zastępem, ktoś zjadł kanapkę, sru, idzie papier. I teraz czy ten zastępowy ma naturalny odruch, żeby wtedy stanąć i zareagować w tej sytuacji? Czy on daje dobre wzorce w zwykłych, codziennych rzeczach? Czy jeśli jest tak, że dostają służbę w kuchni na obozie, to on tak jak inni mówi, że no, nie bardzo mi się chce. Czy on jest tym motywatorem i tą osobą, która tłumaczy? Jeśli wy będziecie z nimi jako zastępowi zastępu zastępowych tak pracować, oni przejmą te same nawyki i poniosą dalej. No i oczywiście ostatnia rzecz w przypadku zastępowych to współdecydowanie, czyli o czym decyduje Rada Drużyny? To przede wszystkim właściwy podział między demokracją a delegowaniem odpowiedzialności. Też nie możecie się dać sfiksować, nie może być tak, że każdą rzecz dzielicie po prostu i obradujecie godzinami. To muszą być właściwe proporcje. Komuś coś powierzyliście, niech ten człowiek działa, niech pokaże reszcie, mogą być uwagi innych, ale też nie róbcie tak, że każdą rzecz będziecie godzinami rozkminiać. To wychowanie następcy, bo znowu wchodzisz w proces decyzyjny, w proces zarządzania i decydowania. To zaufanie, odpowiedzialność, tak? Między sobą wzajemnie, ale też umiejętność słuchania taka konstruktywna. To też przejście takiej granicy od tego, że możesz powiedzieć tylko coś dobrego. To zaufanie też polega na tym, że chętnie słuchamy siebie i uwag do siebie, bo wiemy, że ja wiem, że jeśli Agnieszka mi daje uwagi do tego, co ja robię, to ja wiem, że ona po prostu robi to nie dlatego, że chce mi pokazać, że ja coś robię źle, tylko dlatego, że chce mi pomóc, że chce, żeby to, co ja robię, było dobre. I to chodzi o właśnie taką relację w zastępie zastępowym. To relacja wreszcie pierwszy pośród równych, jednak drużynowy cały czas jest drużynowy. Pamiętajcie, że on z jednej strony dopuszcza do współdecydowania, ale to on jest też mistrzem tej całej wspólnoty. I on ma tego świadomość też odpowiedzialności i wysokich wymagań stawianych samemu sobie. No i oczywiście konsekwencja we współdziałaniu, to jest bardzo, współdecydowaniu. To jest bardzo ważne, żebyście ustalili, o czym decydujecie wspólnie. Na przykład jest to dopuszczenie do przyrzeczenia zawsze wymaga decyzji Rady Drużyny. A o czym decyduje na przykład sam drużynowy czy zastępowy? Ustalenie tych zasad jest ważne, bo nie będzie powodowało jakichś konfliktów. Rzeczy, o których decydujecie, to oczywiście jest plan pracy, podział między programu, między zastępy a drużynę, przyjęcia do drużyny, przyrzeczenie harcerskie, podział na zastępy, otwarcia, zamknięcia prób, obrzędowość wspólna drużyny, zapotrzebowanie na program zastępu zastępowych. To właśnie zastępowi wam powinni mówić, czego im potrzeba, w czym czują się jeszcze nie najmocniejsi, na przykład w pracy z zastępami. To też ustalanie wspólnie na pewno na Radzie Drużyny miejsca biwaku, być może miejsca obozu, jeśli jedziecie na obóz drużyny. I ważna rzecz to miejsce na gospodarkę i finanse drużyny. Też nie zapominajcie, że gospodarka i finanse to jest element kształtowania człowieka i przygotowania go do dorosłego życia. Każdy zastęp powinien mieć na przykład swoją skrzynię zastępu ze sprzętem na pionierkę, o którą dba, konserwuje, a nie, że tam jakiś druh szykuje sprzęt na obóz. A więc Rada Drużyny też powinna o tym myśleć, jak zrobić akcję zarobkową, jak w tą akcję zarobkową włożyć wszystkie zastępy.